Mówi Beata Pawlikowska. Bardzo lubię uczyć się języków obcych, ale prawdę mówiąc zawsze miałam z tym pewien problem. Dlatego, że kiedy kupowałam podręczniki i płyty, to <laughs> mniej więcej po trzech lekcjach miałam mętlik w głowie, bo trzeba było wykuć na pamięć setki słówek, wyrażeń i rządzących nimi zasad. Nie wiem naprawdę, po co miałam wykuwać na pamięć, jak się odmienia prać. We wszystkich osobach i we wszystkich czasach, szczególnie jeśli ta odmiana była nieregularna, czyli w każdej osobie brzmiała inaczej. Ale ja bardzo chciałam nauczyć się obcych języków, więc zaczęłam eksperymentować. I uczyłam się po swojemu. I tak właśnie powstał pomysł na ten kurs językowy. Dlatego, że to nie jest podręcznik do nauki języka obcego. To jest kurs rozmawiania w języku obcym. Uczy mówienia i rozumienia. Czyli <laughs> mamy zero gramatyki, zero wykuwania słówek, zero odmian czasowników, które trzeba na pamięć wbić sobie do głowy. Blondynka na językach to jest kurs nauki języków obcych oparty o zupełnie nową metodę uczenia, która powstała w oparciu o moje doświadczenia w nauce języków obcych. Dlatego, że pewnego dnia zorientowałam się, że języka obcego można się uczyć na zasadzie logicznej układanki. Standardowe kursy języków obcych bazują na wyjaśnianiu zasad gramatyki i podają uczniowi przykłady ich zastosowania. A w moim kursie najważniejszym założeniem jest to, że języka obcego można się nauczyć instynktownie, czyli najpierw zapamiętać dane wyrażenia i zdania poprzez systematyczne powtarzanie ich na głos, a potem zgodnie z zasadą logiki budować z nich własne przykłady. Nauczenie się na pamięć przykładowych konstrukcji i ich składowych elementów pozwala na budowanie nowych zdań i wyrażeń, a więc w konsekwencji pozwala na poprawne posługiwanie się obcym językiem. No i teraz pytanie, jak to zrobić, tak? Otóż są dwa sposoby. Uczenie się z książki albo uczenie się z płyty, ale w obu przypadkach trzeba wiedzieć, jak to zrobić, żeby było skutecznie. Jak się uczyć z książki, wyjaśniam w instrukcji obsługi zamieszczonej w książce, a jak się uczyć z płyty? Wszystkie nagrania na tej płycie są przygotowane w ten sam sposób. Czyli tak, najpierw usłyszysz coś po polsku. Potem jest chwila ciszy i w tej chwili ciszy powinieneś powiedzieć to samo po angielsku. Wiem, że za pierwszym razem nie będziesz wiedział, ale ten kurs polega właśnie na tym, żeby nauczyć się go na pamięć poprzez wielokrotne powtarzanie. Więc zrób tak. Posłuchaj uważnie pierwszych kilkunastu zdań. Spróbuj zapamiętać, jak brzmią po angielsku. Nie słuchaj od razu wszystkiego na płycie, tylko pierwszych dwudziestu zdań. Potem cofnij płytę na początek znacznika i zrób to jeszcze raz. Spróbuj udzielać odpowiedzi i uwaga, to jest bardzo, bardzo ważne. Zawsze mów na głos. Bo uczenie się w myślach, szeptem albo po cichu jest po prostu zwyczajnie całkowicie nieskuteczne. Czyli masz zrobić tak.
Ja mówię, mam na imię. Tutaj zostawiam dla ciebie ciszę, żebyś powiedział to po angielsku. Pamiętaj, żeby mówić na głos. Jeżeli nie wiesz, jak to powiedzieć, posłuchaj Anglika, który zaraz ci podpowie i dokładnie to samo zrób z następnymi kilkunastoma zdaniami. Potem cofnij płytę do początku i znowu usłyszysz, że ja mówię, mam na imię. I tutaj zostawiam dla ciebie ciszę, żebyś powiedział to po angielsku. Pamiętaj, żeby mówić na głos. Jeżeli nie wiesz, posłuchaj, jak mówi Anglik, który zaraz ci podpowie. I zrób to samo z kilkunastoma następnymi zdaniami. Potem cofnij płytę do początku. Jeżeli potrafisz bezbłędnie, na głos przetłumaczyć wszystkie dwadzieścia zdań, to możesz jechać dalej do następnej dwudziestki i potem znowu. No i na koniec jeszcze y, o czym warto pamiętać, ponieważ to jest najważniejsze, żeby ten kurs był skuteczny. Po pierwsze, ucz się mówiąc na głos. Po drugie, przechodź do następnej serii zdań tylko wtedy, kiedy bezbłędnie i bez wahania podajesz angielską wersję bieżącej dwudziestki czy bieżącego zestawu zdań. Po trzecie, w książce masz dokładnie te same zdania zapisane w grupach oznaczonych numerami, które odpowiadają indeksom na płycie. Po czwarte, dodatkowo na końcu książki znajduje się niezbędnik gramatyczny, który pomoże Ci zrozumieć zasady rządzące gramatyką języka angielskiego, ale oczywiście nie musisz się ich uczyć. Ten niezbędnik został przygotowany tylko dla tych, którzy potrzebują zrozumieć daną zasadę, dlatego że wtedy łatwiej jest im zapamiętać przykłady. No i <laughs> jeżeli zrobisz wszystko, tak jak powiedziałam przed chwilą, to bez trudu nauczysz się mówić i rozumieć po angielsku. Powodzenia. Odcinek pierwszy.
Chapter one.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Proszę.
You're welcome.
Proszę bardzo.
You're very welcome.
Dzień dobry. Używane do południa.
Good morning.
Dzień dobry. Używane po południu.
Good afternoon.
Dobry wieczór.
Good evening.
Do widzenia.
Goodbye.
Dobranoc.
Good night.
Życzę miłego dnia.
Have a nice day.
Jestem z Polski.
I'm from Poland.
Jestem Polakiem.
I'm Polish.
Nie mówię po angielsku.
I don't speak English.
Nie rozumiem.
I don't understand.
Powoli.
Slowly.
Proszę, mów powoli.
Please, speak slowly.
Mam na imię.
My name is...
Jak się masz?
How are you?
Mam się świetnie, dziękuję.
I'm fine, thank you.
Miło mi cię poznać.
Nice to meet you.
Tak.
Yes.
Okej, dobra.
Okay, good.
Nie.
No.
Kocham cię.
I love you.
Proszę, przy proszeniu o coś.
Please.
Proszę, przy podawaniu.
There you are.
Przepraszam.
I'm sorry.
Dobry.
Good.
Dobre.
Good.
Zły.
Bad.
Złe.
Bad.
To jest dobre.
This is good.
To jest bardzo dobre.
This is very good.
To jest złe.
This is bad.
To jest bardzo złe.
This is very bad.
Czy mówisz po angielsku?
Do you speak English?
Nie rozumiem.
I don't understand.
Nie wiem.
I don't know.
Jeszcze raz?
Once again.
Powiedz to po angielsku.
Say it in English.